Witaj na kanale Kwantowa Przemiana. Dzisiaj poruszymy temat, który od zawsze budził ogromne emocje i kontrowersje. Reinkarnacja. Idea, że nasze życie nie kończy się wraz ze śmiercią ciała, lecz jest częścią większego cyklu podróży duszy. To właśnie ten motyw przewijał się przez tysiące sesji Dolores Cannon, a jej badania odsłoniły przed nami niezwykły obraz istnienia, który nie ma początku ani końca. Wyobraź sobie, że śmierć nie jest zamknięciem drzwi, a jedynie przejściem, jak zmiana sceny w teatrze. Zdejmujesz jeden kostium, by za chwilę założyć inny. Tak właśnie opisywały to osoby, które poddawały się sesjom hipnozy kwantowej. Z ich słów wyłaniał się obraz duszy, która opuszcza ciało, wznosi się ponad ziemską rzeczywistość i trafia do miejsca, gdzie nie istnieje czas w naszym rozumieniu. To przestrzeń światła, spokoju, wypełniona obecnością przewodników i innych dusz. Dolores Cannon zawsze podkreślała, że nie są to pojedyncze przypadki. Tysiące osób, niezależnie od wieku, kultury czy wiary, w stanie głębokiej hipnozy opowiadały o bardzo podobnych doświadczeniach. Z ich relacji wynikało, że dusza po śmierci przechodzi przez proces powrotu do domu, gdzie spotyka się z istotami pełnymi miłości, dokonuje przeglądu życia i przygotowuje się na kolejne wcielenia. Ten przegląd życia to moment niezwykły. Dusze opisywały, że mogą spojrzeć na swoje minione doświadczenia nie z perspektywy ego, ale z wyższego poziomu świadomości. Widziały wszystkie swoje decyzje, słowa i czyny, a także to, jak wpływały one na innych ludzi. Nie było tam osądu w ludzkim sensie. Nikt nie potępiał ani nie karał. Było natomiast głębokie zrozumienie i świadomość konsekwencji. Po takim przeglądzie dusza podejmowała decyzję o kolejnej inkarnacji. Nie robiła tego sama. W tym procesie towarzyszyli jej przewodnicy duchowi, nauczyciele, a czasem także inne dusze, z którymi miała zawrzeć przyszłe kontrakty.
Razem ustalali, jakie lekcje dusza powinna przeżyć, jakie doświadczenia pomogą jej w rozwoju. W ten sposób powstawał plan życia, zarys tego, co czeka człowieka w nadchodzącym wcieleniu. To właśnie w tych opisach kryła się niezwykła głębia. Ludzie w hipnozie mówili, że sami wybierają trudne doświadczenia. Choroby, biedę, toksyczne relacje. Nie dlatego, że wszechświat jest okrutny, ale dlatego, że właśnie w tych warunkach dusza uczy się najwięcej. To była wizja, która odwracała cały sposób myślenia o cierpieniu. Zamiast pytać, dlaczego mi się to przydarzyło, można było spojrzeć na swoje życie jak na świadomy wybór dokonany jeszcze przed narodzinami. Dolores Cannon wielokrotnie powtarzała, że gdy ludzie w sesjach dochodzili do tego momentu zrozumienia, w ich życiu następowała ogromna zmiana. Nagle ich trudności nabierały sensu. Zamiast czuć się ofiarami losu, zaczynali dostrzegać siebie jako podróżników, którzy sami wybrali tę drogę. Ale podróż duszy nie kończyła się na wyborze planu. Kolejnym etapem było wcielenie. Moment, w którym dusza schodziła na ziemię i łączyła się z ciałem fizycznym. Uczestnicy sesji opisywali ten moment w niezwykłych szczegółach. Mówili, że zanim się narodzili, przez pewien czas towarzyszyli matce jako obecność, obserwując, jak ich przyszłe ciało rośnie. Czuli więź, a jednocześnie mieli świadomość, że jest to dopiero początek kolejnej lekcji. Z punktu widzenia nauki takie relacje mogą wydawać się fantazją, ale dla osób, które tego doświadczały, były one bardziej realne niż cokolwiek, co przeżyli wcześniej. I właśnie dlatego Dolores uważała, że nie można tego ignorować. Jeśli tysiące ludzi opowiada o tych samych procesach, o planowaniu życia, o kontraktach dusz, o przeglądzie życia po śmierci, to musi to nieść ze sobą prawdę głębszą, niż potrafimy pojąć. A zatem przyjrzyjmy się bliżej temu, jak dusze wybierają swoje doświadczenia. Dlaczego czasem wcielają się w grupach i co sprawia, że niektóre życia są wyjątkowo trudne. Wyobraź sobie ogromną salę pełną światła, w której spotykają się dusze, przewodnicy i nauczyciele.
Nie jest to miejsce fizyczne, jakie znamy z ziemskiego świata, lecz przestrzeń świadomości, gdzie komunikacja odbywa się bez słów, poprzez bezpośrednie zrozumienie i wymianę energii. To właśnie tam, według opisów z sesji Dolores Cannon, dusze planują swoje kolejne wcielenia. Proces ten nie przypomina loterii ani przypadkowego rzutu kostką. Jest raczej jak starannie opracowany scenariusz, w którym każdy element ma znaczenie. Dusza wybiera rodzinę, w której się narodzi, środowisko społeczne, warunki życia, a nawet trudności i przeszkody, które napotka. To nie jest kara ani ślepy los. To świadomy wybór wynikający z chęci doświadczenia określonych lekcji. Wielu uczestników sesji mówiło, że szczególnie trudne doświadczenia są tymi najbardziej wartościowymi. Jeśli dusza pragnie zrozumieć współczucie, może wybrać życie w ciele, które doświadczy choroby. Jeśli chce nauczyć się odwagi, może wejść w okoliczności pełne wyzwań i zagrożeń. Jeśli pragnie zrozumieć przebaczenie, często wciela się w rodzinę, w której relacje będą trudne i wymagające. Dolores często podkreślała, że takie spojrzenie zmienia wszystko. Bo jeśli to dusza wybiera swoje życie, to przestajemy widzieć siebie jako ofiary. Zaczynamy rozumieć, że nawet najbardziej bolesne wydarzenia mogą mieć głęboki sens. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów, które pojawiały się w relacjach, było zjawisko grupy dusz. Ludzie w hipnozie mówili, że wielokrotnie wcielają się razem z tymi samymi duszami, tylko w różnych rolach. Dzisiaj ktoś, kto jest twoim ojcem, w innym życiu mógł być twoim dzieckiem, przyjacielem, a nawet wrogiem. Wszystko po to, aby wspólnie uczyć się i doświadczać. Ta perspektywa tłumaczyła niezwykłe więzi, jakie czasem odczuwamy wobec ludzi poznanych zaledwie chwilę wcześniej. Być może to ktoś, kogo znamy od setek wcieleń. Ktoś, kto towarzyszy nam w podróży od wieków. Ta perspektywa tłumaczyła także trudne, pełne napięcia relacje. Być może one również są wynikiem wcześniejszych porozumień, w których dusze zgodziły się odegrać trudne role, aby przyspieszyć swój rozwój. Kiedy słuchasz takich opisów, możesz odczuwać dreszcz, bo nagle okazuje się, że nic w naszym życiu nie jest przypadkowe. To, gdzie się urodziliśmy, kogo spotykamy, jakie wyzwania napotykamy, wszystko to wpisuje się w większy plan.
Dolores Cannon mówiła, że dla wielu osób odkrycie tego faktu było punktem zwrotnym. Ludzie zaczynali patrzeć na swoje życie jak na grę o wiele głębszą, niż mogli sobie wcześniej wyobrazić. Kiedy przestajesz pytać, dlaczego ja, a zaczynasz pytać, czego moja dusza chce się nauczyć, twoja rzeczywistość zmienia się w sposób radykalny. Jeszcze bardziej niezwykłe były opisy momentu samego wyboru ciała. Niektórzy uczestnicy opowiadali, że dusza miała możliwość obejrzenia kilku potencjalnych wariantów, jakby patrzyła na ekrany przedstawiające różne linie życia. Każda ścieżka niosła inne wyzwania i możliwości, a dusza podejmowała decyzje, kierując się tym, co najlepiej służyło jej rozwojowi. Kiedy decyzja zapadła, dusza zbliżała się coraz bardziej do ziemskiego wymiaru, aż w końcu łączyła się z rozwijającym się ciałem w łonie matki. Wiele osób w stanie hipnozy opisywało, że przez pierwsze miesiące ciąży tylko odwiedzały ciało, jakby sprawdzając, czy wszystko przebiega zgodnie z planem. Dopiero później, krok po kroku, zaczynały w pełni osadzać się w nowej formie. To niezwykle wzruszające wyobrażenie. Dusza, która z pełną świadomością wybiera swoją drogę, zbliża się do przyszłej matki i otacza ją ciepłą, delikatną obecnością. W sesjach często pojawiały się słowa o wdzięczności, jaką dusze czuły wobec rodziców, nawet jeśli relacje w przyszłym życiu miały być trudne. Rodzice byli tymi, którzy umożliwiali im wejście na kolejną ścieżkę rozwoju. Ale tu kryła się jeszcze jedna tajemnica. Wielu ludzi opisywało, że po narodzinach zapominali o planach i wyborach dokonanych na poziomie duszy. I to zapomnienie nie było przypadkiem. Jest częścią umowy. Życie miało być prawdziwym doświadczeniem, a nie tylko odgrywaniem roli, o której od początku wszystko wiesz. Wyzwanie polegało na tym, aby w gąszczu codzienności stopniowo przypominać sobie, kim naprawdę jesteśmy i po co tutaj przyszliśmy. Czy nie wydaje się to niesamowite, że każda trudność, każdy upadek i każdy sukces mogą być fragmentem większej układanki?
starannie zaplanowanej przez Twoją własną duszę. Kiedy Dolores Cannon badała relacje ludzi w stanie hipnozy, jedna rzecz szczególnie ją zaskakiwała. Niektóre dusze opowiadały o tym, że nie inkarnują się wyłącznie dla własnych lekcji, ale czasem decydują się na życie, które ma wpłynąć na większą całość, na rozwój całych społeczności, a nawet na losy ludzkości. Takie misje były zazwyczaj niezwykle wymagające. Dusze mówiły, że wybierały ciała, które miały doświadczać bólu, odrzucenia czy niezrozumienia. Nie dlatego, że lubiły cierpieć, ale dlatego, że poprzez własne doświadczenia mogły wnieść światło i wiedzę tam, gdzie panowała ciemność. W sesjach często pojawiały się obrazy dusz, które wcielały się w rolę nauczycieli, uzdrowicieli, artystów czy rewolucjonistów. Ich życie nie było łatwe. Było pełne trudności, a czasem kończyło się tragicznie. Ale dzięki nim ludzkość stawiała kolejny krok w stronę rozwoju. Dolores opisywała też przypadki tak zwanych ochotników. Były to dusze, które nigdy wcześniej nie wcielały się na Ziemi. Pochodziły z innych wymiarów, systemów czy poziomów świadomości, ale zdecydowały się przyjść tutaj, aby pomóc ludzkości w czasach wielkiej transformacji. W swoich sesjach mówiły, że miały poczucie misji. Muszę zejść na ziemię, bo tam dzieje się coś niezwykle ważnego. Nie zawsze jednak było im łatwo. Dusze te, wcielając się po raz pierwszy na naszej planecie, często czuły się obco. Opisywały, że od dziecka miały wrażenie, jakby nie pasowały do świata, jakby ich prawdziwy dom znajdował się gdzieś daleko, poza ziemią. To uczucie obcości potrafiło być bolesne, ale jednocześnie było znakiem, że przyszły tu z określoną misją, aby wnieść nową energię, inne spojrzenie, a czasem zupełnie nową wiedzę. Co ciekawe, wiele osób w hipnozie opowiadało o tym, że dusze nie wcielają się wyłącznie na Ziemi. Niektóre mówiły o doświadczeniach w innych światach, o życiach w zupełnie odmiennych formach, gdzie fizyczność wyglądała inaczej niż nasza. Dla Dolores był to dowód, że reinkarnacja nie jest ograniczona do jednej planety.
Jest uniwersalnym procesem rozwoju świadomości w całym kosmosie. Ale wróćmy do trudnych misji. Z relacji wynikało, że czasami dusza decyduje się na życie, które z ludzkiej perspektywy wydaje się tragiczne. Krótkie wcielenie zakończone chorobą, narodziny w ekstremalnie trudnych warunkach, los pełen cierpienia. I znów nie było w tym przypadku ani kary, ani okrucieństwa. To był wybór duszy, która wiedziała, że właśnie takie życie wniesie określony impuls do rozwoju całej grupy, czy nawet całej ludzkości. Wyobraź sobie dziecko, które żyje tylko kilka lat, a mimo to zmienia serca całej rodziny. Albo człowieka, który pomimo bólu i ograniczeń inspiruje innych do odwagi i wiary. Z punktu widzenia duszy, każde takie doświadczenie ma głęboki sens. Dolores podkreślała, że kiedy ludzie w hipnozie uświadamiali sobie, iż sami wybrali nawet te najtrudniejsze lekcje, nagle w ich sercach pojawiała się ulga. Bo jeśli to mój wybór, to znaczy, że mam w tym moc i sens. Że nie jestem ofiarą losu, ale świadomym uczestnikiem wielkiego planu. I właśnie to było najpiękniejsze w jej pracy. Sesje nie tylko pokazywały niesamowite obrazy podróży dusz, ale też dawały ludziom poczucie wolności. Bo kiedy wiesz, że twoja dusza sama wybrała tę drogę, przestajesz pytać, dlaczego ja, a zaczynasz pytać, jak najlepiej mogę przeżyć tę lekcję. W relacjach bardzo często pojawiał się ten jeden ważny element. Dusze opowiadały, że zanim stąpią na ziemię, wiedzą, że zapomną wszystko. Kim są, skąd przychodzą i jakie mają plany. I choć wydawać się to może absurdalne, to właśnie ta zasłona na początku jest częścią gry. Bo prawdziwa wartość życia polega na tym, aby w ciemności i zapomnieniu stopniowo odnajdywać w sobie światło i przypominać sobie prawdę. Dolores Cannon przez dziesiątki lat zebrała tysiące historii ludzi, którzy pod wpływem hipnozy opowiadali o swoich podróżach między wcieleniami. Choć szczegóły różniły się w zależności od osoby, to wszystkie układały się w jeden niezwykle spójny obraz. Obraz duszy, która jest wieczna, nieśmiertelna i stale się rozwija poprzez doświadczenia. Ale największą wartością tej wiedzy nie były opisy innych światów czy przestrzeni duchowych. Najważniejsze było to, co ludzie mogli zrobić z tą świadomością tu i teraz, w swoim codziennym życiu.
Wyobraź sobie, że przestajesz patrzeć na swoje problemy jak na bezsensowny ciężar. Zamiast tego zaczynasz widzieć w nich lekcje wybrane przez twoją własną duszę. Nagle konflikt z kimś bliskim nie jest już tylko źródłem cierpienia, ale okazją do nauczenia się cierpliwości czy przebaczenia. Choroba nie jest już tylko tragedią, ale może być bodźcem do głębszego zrozumienia siebie i swojego ciała. A życiowe upadki stają się trampoliną do wzrostu, a nie końcem drogi. To właśnie było przesłanie Dolores Cannon. Jej sesje pokazywały, że w gruncie rzeczy sami jesteśmy autorami swojego scenariusza życia. Nie oznacza to, że wszystko możemy kontrolować w ludzkim sensie. Oznacza to natomiast, że na poziomie duszy to my podjęliśmy decyzję, by przeżyć dokładnie to, czego doświadczamy, i to wszystko po to, aby się rozwijać. Dolores opowiadała też, że wiele dusz mówiło o tym, jak ogromne znaczenie ma przebaczenie, zarówno sobie, jak i innym. Bo jeśli nasze relacje są częścią większego planu, jeśli wszyscy odgrywamy wobec siebie różne role, to nagle łatwiej zrozumieć, że nawet ktoś, kto nas skrzywdził, mógł być duszą, która zgodziła się zagrać trudną rolę po to, byśmy mogli nauczyć się czegoś ważnego. Świadomość reinkarnacji i życia między wcieleniami pozwala spojrzeć na świat z zupełnie innej perspektywy. Każdy człowiek, którego spotykasz, może być twoim towarzyszem z poprzednich żyć. Każda sytuacja, nawet najtrudniejsza, może być kluczem do twojego rozwoju. A twoja dusza, niezależnie od wszystkiego, zawsze prowadzi cię w stronę światła i większego zrozumienia. To nie jest wiedza, która ma być jedynie ciekawostką. To jest wiedza, która może całkowicie odmienić sposób, w jaki żyjesz. Bo jeśli wiesz, że twoja podróż nie kończy się wraz z tym jednym życiem, to zaczynasz patrzeć na rzeczywistość z większym spokojem. Nie boisz się tak bardzo porażek, bo wiesz, że są częścią większej gry. Nie boisz się śmierci, bo wiesz, że jest jedynie przejściem. A przede wszystkim zaczynasz dostrzegać sens w każdym doświadczeniu, jakie spotyka cię na drodze. Dolores Cannon zawsze powtarzała, że człowiek nie jest tylko ciałem ani tylko osobowością. Jesteśmy duszami, które na chwilę wcieliły się w fizyczną formę, aby grać tę niezwykłą grę zwaną życiem.
A kiedy ta gra się kończy, wracamy do domu, bogatsi o doświadczenia, które sami sobie wybraliśmy. I to właśnie jest największy dar wiedzy o reinkarnacji i podróżach duszy między wcieleniami. Świadomość, że jesteśmy częścią czegoś większego, że nic nie dzieje się przypadkiem i że każda chwila, którą przeżywamy, ma głęboki sens. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, polub go i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków tej fascynującej serii. Tymczasem dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie i do usłyszenia następnym razem.